Witaj. Anielskie energie mają niesamowite moce. Dzisiaj Archanioł Sandalfon, brat bliźniak Metatrona, zagości w Twoim życiu. To anioł ziemi. Łączy nas z sercem Matki Ziemi i pomaga uzyskiwać od niej informacje oraz odczucia. Kolorem Sandalfona jest miedziany. Jego blada twarz cudownie współgra z tą barwą. Łączy on w sobie kobiece ciało i muskularną siłę. Swoimi skrzydłami zapewnia poczucie bezpieczeństwa. Jego imię oznacza współpracownik, ale też współbrat. Jest mistrzem pieśni, kocha muzykę. To właśnie muzyka wzmacnia nas na duchu i unosi nasze zmysły do nieba. Muzyka również ma pozytywny wpływ na serce i krążenie oraz może terapeutycznie oddziaływać na nasze ciało. Jeśli muzyka w Twoim życiu jest dla Ciebie ważna, Sandalfon udzieli Ci wsparcia.
Ten archanioł jest łącznikiem pomiędzy niebem a ziemią. Dostarcza on modlitwy do nieba. Tworzy z nich girlandę, którą przedstawia wyższej jaźni. Pełni funkcję listonosza. Wskazuje również odpowiedzi, na które czekamy. Miedziany promień to narzędzie Sandalfona. To duchowe światło, które łączy się z energiami i inteligencją naszej planety. No to zaczynamy. Czas na praktykę. Usiądź wygodnie. Wyprostuj plecy. Zamknij oczy. Poczuj, jak twój kręgosłup prostuje się i wyciąga w górę, centymetr po centymetrze. Rozluźnij kark, rozluźnij szyję. Poczuj, jak rozluźniają się twoje ramiona. Głowę unieś wysoko. Weź głęboki wdech. Zrób spokojny wydech. Jeszcze kilka razy oddychaj głęboko.
Rozluźnij swoje ciało. Poczuj, jak z każdym spokojnym i głębokim wdechem staje się coraz bardziej miękkie, elastyczne. Poczuj, jak rozpływa się jego granica i jak płynnie łączy się z tym, co cię otacza. Stajesz się jednością ze wszechświatem. Wyobraź sobie miedziane światło pod stopami. Poczuj jego ciepło. To energia, która pozwala nam na nawiązanie łączności z Matką Ziemią. Poczuj, jak energia Ziemi kieruje cię na właściwą ścieżkę. Jak służy radą, jak prowadzi i pomaga, byś szedł swoją właściwą drogą. Pozwól się prowadzić miedzianej energii. Poczuj, że jesteś w odpowiednim miejscu. Zlokalizuj teraz puste przestrzenie w Twoim wnętrzu.
Wprowadź tam miedziany promień Sandalfona. Twoje puste przestrzenie wypełniają się miłością i współczuciem. Uzdrawiają się. To nieskończona energia. Daj jej pozwolenie, aby działała w Twoim życiu. Zaproś ją do siebie. Poczuj, jak się pojawia, jak penetruje każdą komórkę, jak leczy te miejsca, które szczególnie są dla Ciebie wrażliwe, trudne, bolesne. Uzdrawianie miedzianą energią Archanioła Sandalfona trwa. Oddaj się całkowicie tej chwili. Pozostań w niej tak długo, jak tego potrzebujesz.
Wyobraź sobie, że łączysz się teraz ze swoją ziemską gwiazdą. Sandalfon łączy nas z niebem. Żeby być w równowadze, musimy być równocześnie uziemieni. Czakra gwiazdy Ziemi jest kotwicą zarzuconą dwadzieścia pięć centymetrów pod naszymi stopami. Ma kształt gwiazdy. Wyobraź sobie, że Twoje stopy zapuszczają najmocniejsze złote i miedziane korzenie, które płynnie docierają do środka ziemi. Poczuj, jak rosną, jak wchodzą w głąb ziemi, jak docierają do środka. Docierają do wielkiej kryształowej gwiazdy. Owijają się wokół niej mocno, bardzo ciasno. Tak, żeby zakotwiczyć się w ziemi.
Oddychaj głęboko. Pozostań otwarty na wszystko, co zostanie Ci teraz pokazane, powiedziane. Poczuj, jak zostajesz obdarzony intuicją Sandalfona i samej Matki Ziemi. Poczuj równowagę. Jesteś uziemiony i połączony, zakorzeniony w ziemi. Ziemia jest Tobą. Dostosowujesz się z miłością do swojej gwiazdy Ziemi. Tworzycie jedność. Poczuj kolejny raz energię Archanioła Sandalfona i jego ciepłe, miedziane światło. Poczuj, jak wiążesz się z nieskończoną mądrością naszej wspaniałej planety, Matki Ziemi.
Stoisz teraz boso na glebie. Ładujesz się jej wyjątkową inteligencją. Tworzysz ochronny kokon miłości pomiędzy niebem a ziemią. Jesteś w równowadze pomiędzy dwoma wymiarami. Poczuj to. Sandalfonie, witam Cię na stałe w moim życiu. Dziękuję za Twoje miedziane światło. Dziękuję za poprowadzenie mnie do zrozumienia znaków niebiańskiej obecności, za dostarczenie moich próśb do źródła. Przypominasz mi, w jaki sposób mogę lśnić i dostosowywać się do zachodzących na naszej planecie zmian. Z pełnym zaufaniem i ogromną miłością oddaję się Twojej sile.
Weź teraz mocny, głęboki wdech, najgłębszy jaki potrafisz. Wypuść całkowicie powietrze. Powoli wprowadź naturalny rytm oddechu. Poruszaj delikatnie swoim ciałem. Poczuj energię Sandalfona i pozostań z nią. Powoli otwórz oczy. Wróć myślami do swojego ciała. Poczuj swoje ciało. Poczuj wdzięczność. Pochyl głowę i podziękuj sobie za cudowny czas medytacji z Sandalfonem.
Archanioł Sandalfon pomaga nam znajdować również rzeczy materialne. Jeśli potrzebujesz coś odnaleźć, zwróć się do tego archanioła o pomoc, a on pokieruje Twoją intuicję do zlokalizowania zguby. To właśnie ten archanioł ukierunkuje Twoją kreatywność w muzyce. Pomoże w łączeniu się z ziemią dla uzyskania wsparcia i uziemienia, wysyłaniu naszych próśb do nieba, a także zrozumieniu znaków i synchroniczności. Pozostańmy w kontakcie. Namaste.